No i zaczął nam się ten mecz. Robi się niebezpiecznie. Jest szansa. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Payet. Złe podanie i strata w środku pola. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Payet. Piłka wyszła na aut i od bocznej linii Francuzi. Payet. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Evra. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Arevalo Rios. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Rodriguez. Mija ich niczym tyczki, co za popis umiejętności. O to chodziło! Mógł lepiej dośrodkować, atak obrońca pierwszy dochodził do piłki.
Trochę to wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się nie przewrócić. Niepotrzebnie pospieszył się z dośrodkowaniem, nie było tam kolegów z drużyny. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Dobrze się pokazał. Wychodzi na czystą pozycję. Uderzenie, nie złapał tej piłki. Rzut rożny dla Francji. Valbuena. Może być groźnie. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Piękny gol! Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Payet. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Ależ walczą o piłkę. Payet. Będzie karny dla Francji. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Pewny strzał!
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu. Mogę w powtórce powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut karny.
Karny to jeszcze nie gol. Trzeba wytrzymać próbę nerwów z bramkarzem, który nie ma nic do stracenia. Ale jemu się udało.
Suarez. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Robi się niebezpiecznie. Pereira. Payet. Sędzia kończy pierwszą połowę, remis jeden do jednego. Mamy remis po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Komentarz, bardzo proszę, Włodku.
Prowadzą rzeczywiście dość wyrównaną grę i wydaje mi się, że trudno wskazać potencjalnego zwycięzcę w tym meczu.
No i zaczęło się drugie czterdzieści pięć minut. Już blisko pola karnego. Pereira. No strzela! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo.
Chyba za dużo sił stracił na przedarcie się przez obronę i dlatego ten strzał był minimalnie niecelny.
Sania. Payet. Próbują ataku bokiem boiska. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
Valbuena. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. Godin. Arevalo Rios. Piłka trafia do przeciwników. Pereira. Santos. No, może być groźnie. Czy to jest okazja? Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. No, prosto w zawodnika z pola. Zdecydował się na strzał. Baran. Może się z tego... Musi tylko ograć bramkarza. Uderzenie. Bramka dająca prowadzenie. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Suarez. Jimenez. Blisko pole karne. No, czas na dośrodkowanie. Jest szansa. Była szansa na wyrównanie.
Przepiękny strzał, ale niecelny.
Ależ prezent dla przeciwników od bramkarza. Nie ma gola. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Pereira pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. No i moje szanowne oczy widzą statystyki.
Czyżbyś nawiązywał do swoich okularów?
Nie, do ilości strzałów, które oddał zespół przegrany. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Jimenez. Słabe przyjęcie, no i mocny przeciwnik, strata. Uwaga, wysokie podanie do Suareza. No pewnie to chwycił. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Rodriguez. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Troszkę za pochopnie, niecelnie. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Valbuena. Hernandez! Ależ dramat w końcówce! Sędzia wskazuje, że będzie karny.
Wytrzymał do końca!
Znakomicie strzelił. Mogę w powtórce powiedzieć podręcznikowe wykonanie rzutu.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego. On od początku wyglądał mi na takiego, który trafi.
Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu. Teraz Sanchez. Pereira. Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu. Payet. Nie ma zwycięzców. dziewięćdziesiąt minut za nami i wciąż remis. Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Nic z tego, prosto w słupek.
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał.
Trafia!
Piłka wpada do siatki. I pewnie trafia do bramki.
Zmiana tempa, oszukał kompletnie bramkarza. Gol, chociaż nie zdecydował się strzelać w róg.
Mimo to, jak widać, bramkarz był bez szans.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika, niesłychane.